Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica. Kochani, bardzo się cieszę, że wiele osób odpowiada na prośbę Maryi, aby włączać się w modlitwę w jej intencji. To Maryja, kochani, prowadzi tą modlitwę, ten różaniec. My tylko się dołączamy. Prośby naszych aniołów stróżów, naszych świętych patronów, aby nas wspomagali w tej modlitwie. Bardzo się cieszymy, że kilka lat wstecz wiele wspólnot, wiele różnych grup parafialnych organizowało kursy dla niewolników, aby ludzie się oddawali w niewolę według świętego Ludwika Grignion de Montfort. Ja myślę, że to po prostu będzie pospolite ruszenie. Maryja może na nas liczyć. I zadajmy sobie to pytanie, czy ja jestem niewolnikiem Maryi i Jezusa, a może się zastanawiamy, po co ta modlitwa w intencjach Matki Bożej. Modlimy się, żeby Maryja się za nami modliła, więc my się włączamy w tą modlitwę. To, kochani, chodzi o nasz kraj, naszą Polskę, naszą rodzinę, nasz Kościół. Walczmy przy Maryi. Mamy broń, którą nam dała, z której możemy korzystać. I nie bójmy się jej wyciągać, obojętnie gdzie będziemy, obojętnie w jakim czasie i wszędzie, abyśmy wspomagali Maryję i wypraszali te potrzebne łaski, które nam są potrzebne dla narodu polskiego, ale dla nas osobiście, dla naszych rodzin, parafii. Dlaczego rejestrujemy te grupy? Dlaczego prosimy o rejestrację? Jest tam link zamieszczony pod tym filmem. Dlatego, abyśmy tworzyli te wspólnoty, które będą też omładlane przez kapłanów, będą zamawiane msze, aby też Bóg nam błogosławił i też nas ochraniał przed atakami złego ducha. Modlitwa jest bardzo prosta. To jest jedna część różańca. To jest raz w tygodniu post. Post możemy zastąpić, jeżeli ktoś ma problemy, innymi wyrzeczeniami, innymi ofiarami, które możemy złożyć Matce Bożej w tej intencji. Może to być, nie wiem, rezygnacja z telefonu, z internetu, może z słuchania muzyki. Być może, że możemy po prostu mniej mówić i piękniej mówić, aby to wszystko, co powiemy, było na chwałę Bożą. Raz w miesiącu jest też obowiązkowa adoracja. Chcemy się spotkać z Jezusem w ciszy i w uniżeniu, aby tylko dwa serca z sobą rozmawiały, aby ta przestrzeń była przepełniona miłością, abyśmy się zanurzyli w tej miłości. Pan Jezus będzie ożywiał te dary, charyzmaty, które żeśmy otrzymali w sakramentach świętych. Zachęcamy do częstej spowiedzi, no minimum raz w miesiącu. Pięknie będzie, jeżeli będziemy mogli się spowiadać częściej. Stan łaski uświęcającej to jest normalny stan katolika. Tak jak normalny stan człowieka jest temperatura 36,6, ciśnienie krwi 120/80, czy saturacja 99%. Więc starajmy się, aby normalność ciała i duszy była zawsze zdrowa i normalna. Do tej informacji będzie dopięty link, gdzie można znaleźć wszystkie potrzebne informacje, szczegóły, schemat modlitwy, więc zachęcamy, aby się tam zalogować, pobrać te wszystkie informacje, które nam będą służyć w tej modlitwie, w modlitwie w tych grupach. Tam jest wszystko rozpisane szczegółowo, więc to nie jest skomplikowane, to jest bardzo proste, to jest kwestia tylko jakby naszego zaangażowania, otwartego serca i pozwolenia, żeby Duch Święty nas prowadził w tej modlitwie.
Chciałbym Wam podziękować osobiście, ale nie wiem, czy wypada to robić, bo myślę, że podziękowanie będzie osobiście od Matki Bożej, bo ona o to prosi, więc my tylko jako jej niewolnicy jesteśmy przy niej, żeby wiedziała, że ją kochamy i zrobimy wszystko, żeby mogła na nas polegać. Słyszysz? Nagrywasz głos? To głos tylko.